Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek Ivy. Przed wami urodziny Ivy i chyba to jest taki ostatni odcinek licealnych lat Ivy, ponieważ będziemy wkraczać w dorosłość, w studenckie lata Ivy. Więc w następnym odcinku zobaczymy się już, mam nadzieję, w nowej rzeczywistości. Tak jak wam wspominałam w poprzednim odcinku, w tym odcinku Ivy będzie się wprowadzać do Kevina, do naszej mamy, będzie się wprowadzać Rufus do Tamarki, więc tutaj będą zmiany, zmiany, zmiany. No i my oczywiście będziemy się razem z Ivy i Kevinem zapisywać na studia. A co przyniosą studia, oczywiście zobaczycie w odcinku. Pamiętajcie o stawianiu łapek i komentarzy i lecimy sobie z wszystkim. Zaprosiłam trochę znajomych. Ivy będzie teraz zdmuchiwać świeczki, więc bardzo proszę Ivy. Spróbuj lukru. Takie interakcje zrób.
Sosua.
Podkradnij wszystko co i jak. I bardzo proszę, impreza.
Arogaba.
O Jezu, ty już? A to ja nie rozumiem trochę. To ta impreza to jest po prostu zdmuchiwanie świeczek? <laughs> To jak nic zostanie miniaturą. O mój Boże, jak ty wyglądasz? O. <laughs> W sensie uwielbiam te jej wielkie oczy, ale tak trochę wiecie.
Yibs.
Stajemy się duzi. Najlepszego.
Way bo.
Aha, a gdzie my zniknęliśmy? Ivy zmieniła grupę wiekową. I słuchajcie, no z racji tak, co ja mam z tym, słuchajcie. E, kumpelkę mieliśmy, mieliśmy tutaj kreatywną, więc weźmiemy sobie kolejną cechę. I myślę, że kolejną cechą, którą może mieć Ivy, jak tak patrzę sobie na nią, to chciałabym, żeby ona miała, bo ona ogólnie pójdzie raczej na studia takie, nie wiem, waham się między artystycznymi a humanistycznymi. Ja zawsze byłam jednak bardziej w artystycznych, ale myślę, że Ivy mogłaby pójść na jakieś takie humanistyczne, coś w tym stylu, jakiś prawnik albo nie wiem, coś takiego. Nieangażująca się, zazdrosna, wredna, niezręczna, towarzysko samotniczka, dobra, rodzinna, klubowiczka, porywcza, śmiała. No i tak się zastanawiam, chociaż ona ma cechy kreatywna, więc mogłaby pójść na artystyczne też. Ale na pewno chciałabym, żeby miała coś takiego fajnego. Mur książkowy. Mm, no nic z tych rzeczy mi na razie tutaj jakoś mocno nie pasuje. Leniwa, snobka, uwielbia naturę. E, ambitna. Mm, niezrównoważona, dzieci oceanu też na pewno nie, rodzinna, nie cierpi, dusza towarzyska, dobra, towarzyska. Hmm.
Dusza towarzystwa, bawić się na imprezach, nakręcać atmosferę, lubi innych simów i wykonywać imprezowe sztuczki. No, no nie, no ja w sumie cały czas chodzę w jednych i tych samych cechach. Nie wiem, dajmy jej może rodzinna, że przez to, że cały czas miała jakąś taką rozwaloną tę rodzinę, ona chciałaby mieć tę rodzinę, ale ma bardzo złe relacje z mamą, więc ciężko jej będzie i będzie budować sobie te rodzinne rzeczy. I tutaj na razie byśmy poszli w wiedzę. Ambitna studentka, już zamierza znaleźć dobrą pracę, ale przede wszystkim zdobywać wiedzę. Nie wiem, myślę, że ambitną studentkę jej tutaj na razie damy. A potem zobaczymy, co z tego wyniknie. Wręczenie dyplomów! Gratulacje absolwentko! Ivy ukończyła liceum, może teraz iść w świat z podniesioną głową. Wszystkie drzwi stoją przed nią otworem, a jej przyszłość maluje się w jasnych barwach. Także skończyliśmy liceum! Joj! Idziemy na studia! Ivy, gdzie jesteś? Chciałabym cię zobaczyć w wersji takiej tej. Już młodej dorosłej w ogóle wiecie, że będziemy musieli ją delikatnie przebrać. Znaczy nie chcę jej likwidować stylu, ale fajnie byłoby jej teraz jakieś nowe stylówki wymyślić, nie? Ivy, na studiach otrzymano dyplom, świadectwo ukończenia liceum Simki znajdzie się pocztą. Kiedy je otrzymasz, oprawioną ramkę świadectwa zostanie dodana do wyposażenia rodziny i będzie można ją z dumą prezentować. Także tak. A kiedy my mamy w takim razie wręczenie dyplomów? Gdzie jest wręczenie dyplomów? Festiwal Miłości jest, ale wręczenie dyplomów? Nie ma, nie ma czegoś takiego? Mm. Czemu ty płaczesz? O co chodzi? Ale to wręczenie dyplomów powinno być. Sydney, przepraszam cię, podziwiaj odwagę. Rozmawiaj o zainteresowaniach, pogadaj z nim. Oskarż o zbytnie naciskanie, kłóć o muzykę. Nie, bądź po prostu przyjemna, eleganckie przeprosiny.
Ooh, harpy.
A można to jakoś, nie wiem, coś zrobić? Jakaś muzyka? Kevin? Coś? Jakaś impreza? Nic? No, nic się ciekawego tutaj nie dzieje, moi drodzy. Totalnie nic. Kevin gdzieś zniknął, wszyscy mają na nas wywalone. Ja nie wiem, kiedy mam mieć dyplomy. Halo, no chciałam iść do szkoły na zakończenie. Jest tutaj jakieś takie święto z tym związane w ogóle? Aha, ukończenie szkoły średniej mamy w niedzielę. Znaczy, to nie ma sensu. <laughs> Ale dobrze, mamy w niedzielę ukończenie szkoły średniej. Na razie idziemy sobie emeczką i idziemy sobie do domu i zapiszemy się na studia, może jeszcze nie teraz, tylko za chwilę. Więc na razie będziemy bezrobotni, wszystkich tutaj zostawiamy i wracamy, ponieważ dzisiaj, oprócz oczywiście oczywistości takiej, którą jest to, że Musimy się przeprowadzić i zapisać na studia. Jest jeszcze jedna kwestia, którą musimy załatwić i ta kwestia związana jest z mamą naszej Ivy, mianowicie Tamarą. Jak wiecie, Tamara jest w ciąży, tutaj już konkretnej. Lecimy sobie do Modyfikuj stwórz sima. Niestety te ciuchy, które jej zrobiłam, zniknęły, ale musimy jej zrobić strój na ślub, ponieważ ona musi wziąć ślub.
Garashi. Bonzia score.
Przynajmniej nie musi, może chcieć wziąć ślub, nie? I chce, bo jest zaręczona i w ogóle, więc szukamy jakiegoś takiego fajnego stroju dla naszej Tamary i właściwie chyba pierwsze kliknięcie będzie najlepsze. Tak mi się wydaje, że jej bardzo ładnie jest w tym i teraz sobie ją dostosuję na ten jej ślub i myślę, że tak będzie bardzo ładnie wyglądać na tym swoim ślubie nasza Tamara Sweeney. Także potwierdzamy! I no moi drodzy, no jest kwestia, nie? Jest kwestia tego ślubu i cały czas Ivy z Kevinem wmawiają sobie, że spoko dadzą radę, że no nic się nie dzieje, że przecież oni nie są powiązani, to, że ich rodzice się złączyli, to nie jest ich wina, i tak dalej, i tak dalej. Ty sobie zaproś tutaj Rufusa do spędzenia czasu na tej parceli. Rufus Johnson zaraz tutaj będzie i bardzo proszę, ja bym chciała, żebyś więcej opcji z przyjaznych. E, możesz go zaprosić do wprowadzenia się, poproś o dołączenia do rodziny, właśnie tak. Właśnie to chcę, żebyś zrobiła.
Shuna.
Jaka ona już jest wielka. Który to jest trymestr?
Hinbe Yishla.
Trzeci za jedenaście godzin, więc... Okej, ty idziesz tu i ty sprzedajesz sobie całe wyposażenie parceli. I zostajesz z nami. Oczywiście on jest troszkę młodszy od naszej Tamary, dlatego że on jest stworzony później przeze mnie w kasie, ale ja ich będę postarzyć mniej więcej razem. I tobie też musimy zaprojektować jakiś strój na ślub. Ivy, Ivy, Ivy. Ivy właściwie możesz ich holać, ty się będziesz nimi przejmować, nie będziesz się nimi przejmować, skorzystaj sobie. I weź sobie prysznic. I pora na ślub. A ślub weźmiemy sobie w Tartosie, bo chyba tutaj jest najlepiej. No i te miejscówki są w miarę takie przygotowane. E, tutaj mamy lokal ślubny i to jest jedyny lokal ślubny. Nie, tutaj czekajcie, jest lokal jakiś taki wakacyjny. No to lecimy tutaj, bo tu będzie najlepiej. Weźmiemy oczywiście ze sobą naszą rodzinę, bo nasza rodzina musi nam towarzyszyć na tej uroczystości. Ja nie robię tego ślubu takiego normalnego, wiecie, z ciastem i w ogóle, bo ja mam traumę. Nie wiem, czy oglądaliście kiedykolwiek ślub Dave'a z czwartego pokolenia R W D G, ale kto oglądał, ten wie, co tam się wyczyniało i to jest moje właśnie takie traumatyczne wspomnienie, jeśli o to chodzi. Natomiast, no niestety nasze dzieci muszą wziąć udział w tej uroczystości, chociaż oni za bardzo e, raczej nie sądzę, żeby byli szczęśliwi z tego powodu, że muszą brać udział w tej e, uroczystości. E, Ale robimy tak, no ojciec Kevina <laughs> chce wziąć odpowiedzialność i naprawić to, co się stało, bo kiedyś nie wziął odpowiedzialności, powiedzmy, i Kevin jest takim dzieckiem, którego on tak nie za bardzo chce. I tobie robimy M C Command Center i M C ubranka, gdzie to jest garderoba.
Halo, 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 halo. Jest i zmień strój. I też zmień sobie strój na ten elegancki. Także wszyscy już wyglądają. Bardzo proszę, Rufus Johnson, weźmiesz sobie ślub z Tamarą, a ty, moja droga, zrobisz sobie tak, działania, sorry za te dźwięki, ale po prostu mam okno otwarte. Um, usuń z grupy i chociaż swojej mamy nie lubisz, to jednak pójdziecie tutaj um, razem ze swoim chłopakiem oglądać, jak ślub się potoczy, więc idziemy tu. W ogóle w takim dziwnym świetle oni będą ślub brać. A czemu ty masz ten? Ej, ty, ty, ty! Ja ci lepszy strój zrobiłam. Ja ci zrobiłam lepszy strój. No. Ty masz ten mieć.
Bruna Boomimo.
Czy ja mam tutaj włączoną... No mam. To czemu tak jakoś dziwnie? Jakieś te kolory mi nie pasują. Ale jest ślub mamuśki. Na koniec licealnych lat Ivy, mama Ivy bierze ślub z ojcem Kevina. Jak się czujecie, dzieci? No, widać po Kevinie, że bardzo szczęśliwi. Bardzo są szczęśliwi z tego powodu, że biorą udział w tej uroczystości.
Bayiba Doyimbi. Crispa Krosh.
Ma obrączkę. No dobrze, że ślub bierze. <laughs> I ten brzuch. Który ty jesteś w trymestrze już? A, to już trzeci. Co za piękna ceremonia. Tamara i Rufus składają sobie przysięgi małżeńskie. Ivy, nie pozostaje ci nic innego, tylko płakać.
Binu.
O Jezus, aż tak? Kevin? Jak urodzi się dziecko, to się przeprowadzimy z Ivy do Kevina. E, aby poślubieni sobie mogli razem wprowadzić się bla bla bla, to jest nam niepotrzebne. Tamara, musisz zmienić nazwisko. Eee... Czemu ja mam iPhony? Nie chcę iPhone'ów. A, muszę mieć jakieś pozy wgrane. O Jezus! Ale to paskudnie wygląda, wolę te simowe telefony. No dobra. Tamara, polecenia Sima. Zarządzaj Simem, zmień nazwę Sima i ty się nie nazywasz już Sweeney, tylko robimy po mężu. Jak to się pisało to nazwisko męża, bo nie pamiętam. <laughs> Chyba tak. Chyba, chyba tak. Johnson i Johnson. Z Johnson and Johnson. <laughs> I kill you. Ale sorry, no nie byłam kreatywna, nic innego nie mogłam wymyślić i czekamy teraz tylko i wyłącznie na poród i przeprowadzamy Ivy. Ale wiesz co, ty, Ivy, możesz jeszcze tutaj zrobić z podłych, wykrzycz mu zakazane słowa, że po prostu nieodpowiedzialni są, zaciążyli się, że ty ich nie akceptujesz i w ogóle niech... Yy... O.
Larg.
I ty jeszcze chodź tutaj zrobisz. Zasłyszane plotki i bardzo proszę, zasłyszane plotki.
Elfin Obera.
Dramę kręcimy, musi być drama na ślubie.
Umfra Nebehana.
Eee, co chcesz, Jane, od nas?
Prop Yabosa.
Szybkie pytanie, Clemens Schron... No dobra, idź, próbuj sobie.
Neebsy Florna.
Możesz zrobić tutaj jeszcze coś z podłych?
Ah.
Finwu.
Fruna.
Pchnij mamę.
Another quink. Glabe Lurf.
Piękny ślub. E, z podłych. Wykrzycz jej zakazane słowa.
Brugi Piyun.
A Kevin tak wkurzony, że już sobie poszedł.
Unrum
Boy!
Już nie chciał tu zostać. I zaczął się poród. Zaczął się poród, ale słuchajcie. Dowiedziałam się, czy ogólnie to ja sobie zapiszę grę na wszelki wypadek, ale dowiedziałam się, że ostatnia aktualizacja miała nam naprawić porody właśnie i operację ogólnie w szpitalu i że Sim już nie operuje w T-Pose, więc lecimy urodzić dziecko do szpitala w takim razie. Myślę, że to będzie najlepsza opcja i weźmiemy ze sobą oczywiście ojca naszego dziecka, więc śmigamy się dowiedzieć co i jak. W międzyczasie Ivy wysłałam już podanie o przyjęcie na studia i jak urodzi się dziecko, to od razu Ivy przenosimy do Kevina. Już w następnym odcinku będziemy się widzieć w studenckich latach, gdzie i Kevin będzie studiować, i Ivy będzie studiować, więc myślę, że będzie fajnie. Jezu, miałam wrażenie, że ten szpital się zmienił, ale się nie zmienił. Ale wiecie co? Skoro my tutaj jesteśmy, to zróbmy sobie tak. Ej, halo, halo, halo. O właśnie tak. Lecimy sobie do galerii i znajdę sobie jakiś szpital, który sobie tutaj podmienimy. Jest zima, więc nie za bardzo zobaczycie ten budynek, ale sobie go pobrałam, zapisałam i już Wam pokażę. To jest mniej więcej ten budynek. Mam nadzieję, że będzie działać, że będzie ładniejszy. Warto sobie podmieniać te szpitale. Musicie sobie najpierw pisać kod testing cheats, a potem ten kod, który umożliwia edycję parceli specjalnych, czyli tam enable free build, tak się mniej więcej pisze. Ten kod. Zresztą ja Wam chyba nie wytnę tego fragmentu, żebyście dokładnie widzieli co i jak. I sobie podmieniłam. Zawsze zapominam o tym, ale skoro jesteśmy tutaj w szpitalu, to niech będzie. Ja mam pełną kolekcję, więc wybrałam budynek z pełną kolekcją, ale jeżeli nie macie pełnej kolekcji, to są też szpitale oczywiście zawierające tylko i wyłącznie Witaj w pracy, więc nie ma problemu. I my tutaj musimy chyba czekać, aż ktoś nas przyjmie. Tutaj mamy, co tutaj mamy? Mamy gdzieś tutaj recepcję, tak, jest tutaj recepcja, więc chodź, usiądź sobie, ty też sobie usiądź i ja mam nadzieję, że ten szpital będzie działać. Tak, tutaj mamy sale operacyjne, Jezu, jak to ładnie wszystko to wygląda, no wreszcie ten szpital wygląda jakoś tak sensownie. E, inne sale, co my tutaj jeszcze mamy? Mamy jakąś tam jadalnię, mamy jakieś tam pracownie medyczne, bardzo fajnie. Oj, porodówka! Jezu, jak ładnie to wygląda. Ej, nic tylko cutsceny potem robić tutaj.
Um, Okej. Okay. I chciałabym się zgłosić w recepcji.
Oh my.
Nie, nie ty się zgłoś w recepcji, ty się zgłoś w recepcji.
Asinoi Sabafa, Bena.
Bonji?
Czy ktoś nas przyjmie? Chcemy urodzić. O, jest! Jest poród!
So. Uh, so. Wabi.
Podejdź tu.
What?
Idzie. Idzie rodzić. Tylko gdzie idzie? Idź za nią. Podejdź tu, podejdź tu. Dobra, podejdź tu. Idziemy na salę operacyjną, podejdź tu. Nawet w korytarzu ktoś może leżeć. Boże drogi. Czy nasz doktor też jest w ciąży? <gasps> Chodź! Jest! Ale mega! Dobra, i teraz zobaczymy, czy mm, uda się operacja i nie będzie T-pose tutaj w międzyczasie. Tamara dowiedziała się, że Mehdi pracuje jako stażysta szpitalny. Pięknie. Pięknie, pięknie. Ciekawe, co się urodzi, bo nie mam pojęcia. Nie mam nawet imienia, nie mam niczego. Co tam będziecie mieć? A ty co tu masz? Miej dziecko. No będziesz mieć dziecko. Jesteś rodzinny i będziesz mieć dziecko. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Czeka! On czeka, moi drodzy! Aż muszę zdjęcie zrobić. Szkoda, że to jest tak ciemno, jak w dupie bym powiedziała wręcz, no ale jest. <gasps> Mamy chłopca! A ja nie mam imienia dla chłopca! O nie! A wiecie co? Los za mnie zdecydował, ponieważ otworzyłam telefon w poszukiwaniu imienia i pierwsze, co mi się wywaliło um, w twarz, to wasz na pewno ulubiony osobnik zwany Elonem Muskiem. A skoro on mi się wywalił jako pierwszy, po prostu jak wzięłam telefon do ręki, w newsach oczywiście, jakichś googlowskich, ale jednak, to nazwiemy go Elon. Elon Melon, więc będzie Elon Johnson. I jest chłopczyk! Ten Rufus ma drugiego chłopca, a nasza Tamara pierwszego. W ogóle on wygląda, jakby był pomalowany w tym skinie. Nie? Ale to yy, niech będzie już. Co ty tutaj jeszcze masz? Flirtować! Chodź, bo dziecko... Ej, jak się ubrałaś! O nie! Ale mamy go tutaj. Czemu on ma taki dziwny kolor skóry? Po mamie? Jest dzidziuś! Macie braciszka! <laughs> A się jaram to jak głupio po prostu, ale to jest słodkie. Dobra, mamy już naszego Elona. Ivy, masz braciszka Elona razem z Kevinem, wspólnego.
Mam nadzieję, że się cieszycie. Niemowlę, Elon Johnson, przyjaciel. W międzyczasie śnieg zaczął sypać, a na pięterku czeka nasz Elon, tak? Tak, czeka, czeka, więc teraz lecimy do zarządzania światami i zajmujemy się przygotowaniami do studenckiego życia Ivy. Ivy, jak już wam wspomniałam, ona to tym bardziej nie chce z Rufusem i Tamarą mieszkać, w ogóle ona się z nimi nienawidzi. Więc Ivy zostajesz przeniesiona do swojego faceta i razem sobie będziecie mieszkać u niego i będziecie sobie razem studiować, czyli w Cooperdale do naszego Wibleya i się przenosisz i myślę sobie, że nie, nie będziemy sobie przenosić pieniędzy. Chociaż wiesz co, możesz sobie wziąć jakieś dwa tysiące albo cztery, myślę, bo oni powinni pójść na studia, więc musimy te studia opłacić, więc musimy mieć jakieś pieniądze. A Elona Johnsona oraz Rufusa i Tamarę zostawimy sobie razem w domu naszej Ivy. Także tak. I śmigamy. O, ukończenie szkoły średniej rozpoczyna się wkrótce. Miejsce audytorium. Idź na wydarzenie. A to już dziś? O, ja zapomniałam, że to dziś jest ukończenie szkoły. Ej, to nie, to się nie bijecie na śnieżki, tylko idziecie do audytorium na ukończenie. W sumie nie wiem, co tam się będzie działo, ale to jest takie piękne w sumie, że zakończenie naszej rozgrywki mm, tak wygląda, nie? Co cię... <laughs> Jezu, ja jestem straszna już. To już jest trzeci odcinek, który nagrywam dzisiaj, więc wiecie. Uch, mogę być takim nieogarem lekkim, no ale już jesteśmy. Jak wy fajnie wyglądacie.
Nine.
A co ty masz na sobie?
Yikla Hello, yam.
Gość? Co, co to jest?
Nopsa. Maybe. Nay. Avin.
Okej, a ty to kto?
Uh-huh.
Yanka.
Greta?
Illinois.
No wygląda to, że tak powiem, no widać, C C, C C, wszędzie C C, każdy dostał C C. Ukończenie szkoły średniej. Jezu! Musicie sobie zrobić zdjęcie razem. Dobra, ta dyrektorka mnie po prostu rozwala. Ukończenie szkoły średniej. Za chwilę ogłoszona zostanie mowa pożegnalna. Prosimy o zajęcie miejsc i wysłuchanie przemowy w wykonaniu najlepszego ucznia lub uczennicy swojej klasy. Ona?
Wibasuparumis.
A nie my? No co to ma być?
Uh, Cerno Dobe.
Jezu, jak mało nas. Każdy ma inny kolor <laughs> bereciku.
Unya
Tylko my taki klasyczny.
Frenfa.
U nas na studiach też było takie zakończenie. Właśnie z beretami i rzucaniem ich.
Taringa. Choba. Boyo.
Nasi rodzice nie są zaproszeni do zakończenia.
Nos. Barzini. Kisanoi. Skimbo. Jorm. Adinif. Pardue?
Ej, fajnie to jest zrobione.
Gul.
Tylko szkoda, że to nie my jesteśmy najlepszymi uczniami.
Daji Vet. Yasinarp.
Podejrzewam, że nigdy więcej już nie będę kończyć tej szkoły, <laughs> więc trzeba się dopatrzeć. Ceremonia wręczenia dyplomu właśnie się zaczyna. Zaczekaj, aż cię wywołają, albo odbierz świadectwo z własnej inicjatywy. Po wszystkim nie zapomnij poszukać w swoim wyposażeniu pamiątkowego zdjęcia. Nie, ona musi się... Ona musi się przebrać, ona nie może tak wyglądać. Po prostu co to ma być? Dlaczego ty tak wyglądasz? Weź, wyglądaj jak człowiek.
Rom Sari Gara Franj. Biba Gussie.
Jakie buty! O.
Oh.
Ale to jest fajnie zrobione!
Avenor Saquinario.
Joj!
Funchil Bratza. Spapam.
Ej, podoba mi się to. A kiedy my dostaniemy? Halo, ja też chcę.
Whipus Palingo. Kenneth
Kto następny? <gasps> Idziemy! Idzie Ivy! Ivy, dziecko nam dorasta. No to tutaj to musimy mieć fotkę pamiątkową, zdecydowanie. Oj, zdecydowanie, tak, tak. Tylko takie pięćdziesiąt zdjęć najlepiej.
Fazu.
Nikt nam nie przybił piątki? To my jesteśmy złym uczniem. O nie, nie dostaliśmy wyróżnienia. Popisuj się dyplomem? Dlaczego? I moi drodzy, myślę, że tym będę kończyć dzisiejszy odcinek Ivy. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. W następnym odcinku widzimy się już w liceum, Boże, w studenckich latach Ivy. Pamiętajcie o komentarzach i łapkach. Trzymajcie się klasycznie cieplutko i wszystkiego dobrego. Hej!